Oh, you can see here, the dozer snagged this, ripped the pipeline right in half.
Rozdzierak zahaczył tutaj i przeciął rurę na pół, ale wcześniej wyrwał łącznik.
When this pulled, it ripped everything from the wash plant loose. Not only did the pipeline get ripped in half out there, it broke the whole manifold off the wash plant.
Urwane zostało mocowanie do przesiewacza.
This is what supplies water to the plant, up to the pre-wash.
Tędy dostarczana była woda do płukania.
Those are bypass. This is about as bad as it could be right now.
Gorzej być nie mogło.
Well, it ripped this pipe clean off.
Rura została całkiem urwana.
She gone.
Wąż od pompy łączył się z rurą przesiewacza 90-stopniowym rozgałęźnikiem.
Wow, we're just lifting this out to see what we can salvage off of it.
Uniesiemy go i sprawdzimy, co da się zrobić.
The biggest problem we have here is this 90's broken.
Kłopot w tym, że uszkodzony został rozgałęźnik.
We've got a few spares here and there, but I'm pretty sure we don't have a spare 90 kicking around.
Mam trochę części zamiennych, ale takiej nie.
We're just gonna have to put a flange right on here and bolt this right up to the top.
Damy tutaj zagięcie i przykręcimy je na górze.
We can get away with not having the bypass. What that means though is when we start this thing up, we're just gonna have to turn on the pump, throw dirt at it.
Może nam się udać, ale będziemy musieli przysypać rurę ziemią, kiedy puścimy wodę. Awarii uległ rozgałęźnik wody. Mitch musi usunąć część regulującą przepływ. Odpiąć rury i podłączyć je bezpośrednio do przesiewacza. Jednak istnieje niebezpieczeństwo, że przesiewacz się zatka lub złoto zostanie wypłukane z koryt.
This isn't ideal, but this is the end of the season.
To nie jest idealne rozwiązanie, ale pod koniec sezonu nie ma co wybrzydzać.
Our wash plant just got mangled, so we gotta do whatever we can to make it work.
Nice and easy.
Powoli.
There you go. That's what we need right there. Right there.
Wystarczy.
Pull that back to there.
Dobrze.
It's like magic. It's all back together again.
Czary mary. Giętki wąż ma posłużyć do zrobienia kolanka.
We're gonna have to have a piece of 8-inch lay flat to get us from here straight down and over to our water line.
Przyda nam się profil.
There it is, right there. Start some hardware.
Zaczynamy ciężką robotę.
<laughs> Oh, yeah. Oh, yeah. It's heavy.
Bardzo ciężką.
Just push up.
Pchajcie do góry.
That looks good. That'll work.
Wygląda dobrze.
There we go. Look at that.
All right, let's fire it up.
Włączajmy. Mitch musi zaryzykować, że sama pompa utrzyma właściwe ciśnienie.
There it is. There she comes.
Płynie woda.
There we go.
Naprawa trwała 4 godziny i kosztowała 30 tysięcy dolarów w niewydobytym złocie.